Witam Was w kolejnym odcinku programu Marcin Gry na PS5, najlepsze recenzje oczywiście na YouTube. No i cóż, witam Was w kolejnym odcinku z Blackmana Wukonga, czyli w kolejnym odcinku, czyli to oznacza, że pokonaliśmy wczoraj strażnika pustynnego, czyli tygrysa świątyni Yaoguai na pustyni, czyli pokonaliśmy go wczoraj, udało się w końcu go pokonać, już 5 tygodni minęło, dostaliśmy nową umiejętność, czyli tą umiejętność twardy jak skała, czyli nasz Wukong się zamienia w tą skałę, jak uruchomimy <laughs> tą umiejętność. No i cóż, pokonaliśmy wczoraj tygrysa świątyni Yaoguai na pustyni, tak jak już wcześniej mówiłem. No i cóż, podróżujemy dalej, no i 5 tygodni wam powiem, męczyłem się z tym bossem. Myślałem, że już go nie pokonam, ale tak jak już mówiłem w poprzednich podcastach, trzeba być cierpliwy po prostu do tych niektórych gierek i taką cierpliwość to wymaga Black Myth Wukong, żeby mieć taką cierpliwość właśnie do tej gierki. No i cóż, podróżujemy przez pustynię, zobaczymy, co się stanie dalej. Już siódmego czy ósmego już bossa mamy pokonanego, to będzie odcinek dziesiąty już z Black Man Wukonga. No i cóż, zaraz bliżej jesteśmy, że tak powiem, dojścia do tej ostatniej lokalizacji, jak jest zima, czyli zmierzamy do lokalizacji zima i to jest już niby ostatnia lokalizacja, ale tam dopiero to będą bossowie i wam powiem taką złotą zasadę, nie? Że zacznę chyba naszego Wukonga, mu te wszystkie umiejętności na maksa i wtedy będę pewien, że mój Wukong będzie najlepszy i pójdę przetrwanie i wytrzymałość, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Śnieg pada oczywiście u nas. Ja się już cieszę, że skończyłem ten rozdział z tym tygrysem, bo mistrz świątyni Yaoguai to był bardzo przerąbany tygrys, strażnik świątyni Yaoguai oczywiście na pustyni. Oczywiście nasz mistrz oczywiście nam daje te wszystkie umiejętności, dał twardy, Twardy jak skała, dał tą umiejętność. No i zamieniamy się, że tak powiem, tak jak już wcześniej powiedziałem, w skałę, no i <laughs> pokonaliśmy tego strażnika świątyni Yaoguai, czyli tego tygrysa, ale wam powiem, że był cholernie trudny, cholernie trudny i ciężko go było, że tak powiem, wyczaić jego ruchy, ale już jak wyczaiłem, już jak zacząłem trenować, to się udało. I udało się dopiero wczoraj. Tak się ucieszyłem, że <laughs> nawet mnie mama zaczęła trochę, że tak powiem, strofować, bo tak się ucieszyłem, bo taki ciężki boss był, ponad 6 tygodni się z nim męczyłem. 6 tygodni się z nim męczyłem i 6 tygodni nie było rezultatu, aż w końcu wczoraj go przeszłem o godzinie 18 wczoraj go przeszłem, po tak męczących, że tak powiem, trudach tej naszej przygody Black Myth Wukong. No i cóż, podróżujemy dalej, dostaliśmy my umiejętność tą skałową, no i wszystkie te umiejętności będziemy rozbudowywać, czyli zwolnienie czasu, cios chmury i czerwone pływy będziemy, i teraz twardy jak skała będziemy też rozbudowywać i tak jak już wcześniej mówiłem, będziemy rozbudowywać i wytrzymałość, i przetrwanie, i te inne ciosy. Może pójdziemy w jakieś ciosy kosturem, <laughs> tego też nie wiem, ale pójdziemy w ciosy kosturem i zobaczymy, jak ta nasza przygoda na tej pustyni potoczy się dalej, jacy bossowie jeszcze będą dalej i jak ta przygoda naszego Wukonga się potoczy dalej na tej pustyni, tak jak już wcześniej mówiłem, jakie będą umiejętności, jakie Wukong będzie miał strój, czy będziemy mieli nowe rozbudowanie kostura, czy te nasze duchy będą się dalej powiększać, bo ten duch mi się podoba pierwszy i chcę go rozbudować na maksa, czyli ten duch, co uderza, wiecie, głową z byka, że tak powiem, z byka głową i, że tak powiem, on jest najlepszy, najlepszy duch i w niego będziemy rozbudowywali i zobaczymy, jaki będzie następny boss na tej pustyni. Jeszcze, bo pokonaliśmy już dwóch bossów bodajże na tej pustyni to był, to teraz idziemy do trzeciego, czwarty, piąty i szósty i powinniśmy kończyć ten ten rozdział i potem się zbliżamy do ostatniego rozdziału w Wukongu całej gierki, bo chyba rozdziały są trzy chyba. I się zbliżamy do ostatniego rozdziału i mam nadzieję, że już my będziemy kończyć. Na razie idziemy przez tą pustynię i jestem ciekawy, co się stanie dalej naszym Wukongiem. No i oczywiście, co się stanie dalej, czy nasz Wukong będzie miał rozbudowany kostium, czy nasz Wukong będzie miał rozbudowany kostur, czy wszystkie te, co nasz Wukong ma rozbudować, to oczywiście, czy to będzie podnosiło jego statystyki, tego jestem ciekawy i tego jestem ciekawy, co się stanie dalej na pustyni. No i podróżujemy dalej przez tą pustynię i nie mogę się doczekać, kiedy już zobaczę następnego bossa i kiedy tam zobaczę słynną zimę. Także czekajcie na następny odcinek, a będzie jeszcze tych dużo odcinków. Wchodźcie oczywiście na moje media społecznościowe, na mój Discord, na mój Instagram, na mój Xtagaming, na mojego Facebooka, na mojego TikToka i Instagrama oczywiście. Wszystkie linki macie oczywiście na kanale do wszystkich profili społecznościowych. Wspierajcie oczywiście, zapraszajcie nowych subskrybentów, dawajcie lajki, dawajcie polubienia, oglądajcie zaraz częściej moje filmiki, oglądajcie często, bo bez was, to ja zawsze powtarzam, ten kanał by nie istniał. A teraz w tym odcinku do zobaczenia, cześć, pa.